Dzień dobry, słucham.
Nazywam się Katarzyna Smolarek, jestem menedżerem działu obsługi klienta projektu inwestycyjnego, w którym pan złożył rejestrację wcześniej.
Jakiego projektu?
Inwestycyjnym.
A dokładnie jak to się nazywa ten projekt?
Matrix. Pan złożył rejestrację.
No być może, tak.
I wcześniej miał rozmowę z naszym menedżerem pan, tak?
Nie wiem, nie pamiętam. Halo?
Tak. No, to dobrze. A co pana najbardziej zainteresowało w naszym projekcie?
Hmm, czy ja wiem? No chyba wszystko. No. Głównie...
No, a co dokładnie?
No dokładnie, no to co? No to coś tam było, że można...
No, zarobki, zarobki czy jednak branża?
Coś tam było... Coś tam było o zarabianiu hajsu, no to tyle mi wystarczy, nie?
No tak. No, ta branża pozwala nam zarabiać w sposób pasywny i nie musi pan siedzieć przed komputerem od rana do wieczora. My jesteśmy główną firmą brokerską, która zajmuje się handlem na rynku finansowym. Co pan słyszał na temat rynków finansowych?
Generalnie no to niewiele.
No, czyli wie pan, że takie coś istnieje, tak?
No tak.
No właśnie, zajmujemy się handlem na rynku finansowym i zarabiamy na różnicy w cenie, czyli spekulacja. Kupujemy taniej i sprzedajemy drożej.
Oho.
A jaki, jakie miał pan doświadczenie w tej branży?
Okej. Okay. No proszę pani, no żadne. No jeśli mówi pani, że wiem niewiele o, o rynkach finansowych i tak dalej, poza tym, e, że istnieją, to e, no nie wiem kompletnie nic, no to nie rozumiem pytania. Czemu pani pyta o doświadczenie?
No tak, tylko pytam, może pan nie wie, na kiedyś coś tam...
Nie no, skoro wie pani, to wy, <laughs> to wy, wynika samo, jedno, jedno z drugiego to wynika, no proszę pani, no bo jeśli ktoś nie miał doświadczenia i w ogóle e, wie tylko o istnieniu czegoś takiego, no to, no to skąd, skąd ma mieć doświadczenie na rynkach, nie? No, doświadczenie jest zerowe.
No tak, dobrze, to nie szkodzi. No, na pewno zna pan takie kierunki jak kryptowaluty, surowce, towary i pary walutowe. To wszystko nazywa się rynek finansowy.
Mhm.
A, a z jakiej branży pan do nas przyszedł?
E, a czy to ważne jest w ogóle? Co to ma do rzeczy, do tych rynków?
No, e, ja pytam tylko, żeby dopasować wygodniejszy rodzaj współpracy i chciałabym bardziej się zapoznać z panem. No, ponieważ e, wszyscy ludzie mają różny tryb życia. Ktoś tam pracuje po dwanaście godzin, e, ktoś ma dzieci i w ogóle nie ma czasu na nic. I dlatego chcę zrozumieć, jak panu, jak pan dysponuje swoim czasem.
No, jak dysponuję swoim czasem, no wie pani, to jest, to jest bardzo ciekawe pytanie, no to nie...
To jest troszeczkę skomplikowane, no jak dysponuję swoim czasem, no, no wie pani, jak trzeba iść do pracy, bo, bo się pracuje, bo trzeba pracować, bo wiadomo, hajs trzeba mieć skądś, nie, no to, e, no to wtedy to nie mam czasu, bo jest czas na pracę, nie? No jak mam wolne, to mam wolne, no proste.
No tak. A, no a ile czasu dziennie może pan poświęcić na dodatkowy dochód? Tak dziennie ogólnie.
Tak dziennie, no nie wiem, a, na, a ile, ile tego czasu potrzeba?
No trzydzieści dwadzieścia minut starczy na to współpracy.
E, no powiem, no powiem tak, no te trzydzieści minut, czy, czy tam nawet dwadzieścia, no to, no to, no to mogę poświęcić, nie? Bez, pro, bez problemu.
Dobrze, rozumiem. A jeszcze mam takie pytanie, a czego pan oczekuje od współpracy z naszą firmą?
Hmm, czego, czego mógłbym oczekiwać? Nie wiem, no zarobku jakiegoś, czy coś, no wiadomo, no przecież każdy przychodzi dla hajsu, dla hajsu, nie?
No tak, no powiem panu tak, że złotych gór na pewno nie obiecuję, bo potrzebno zaczynać od małego i powoli się rozwijać. Um, skupmy się najpierw na tym, żeby pokryć wydatek miesięczny. E, ile pan potrzebuje mieć pieniędzy na miesiąc? No, tam, czyli dojazd, przejazd, zakupy, może wynaj- wynajm mieszkania.
No proszę pani, no ile potrzebuję, no z... No generalnie no pieniądze szczęścia nie, da, nie dadzą, nie dają, tak się mówi, ale to pierdolenie jest, no im więcej pieniędzy, tym lepiej, no ja wychodzę z tego założenia. No także im więcej, tym, tym lepiej, nie?
No tak.